Siemanko, obecnie w wocie jest wierzchołek drzewka na Batchata dwadzieścia pięć T, dlatego dzisiaj sobie zagramy Batchatem dwanaście T, czyli czołgiem lekkim, który właśnie prowadzi do tej linii. Później jest chyba Batchat dwadzieścia pięć A P, chyba tak, nie pamiętam nigdy tych oznaczeń. Także w środę postaram się zrobić odcinek właśnie na temat tego czołgu, a jeżeli nie z Batchata A P, to z Batchata dwadzieścia pięć T, tak żeby pokazać tę linię, jak ona się prezentuje. Załoga oraz moduły, jakie mam na, na tym czołgu, są teraz na ekranie. I pewnie się zas-, zastanawiacie, dlaczego mam tutaj akurat cichy układ wydechowy. A to ze względu na to, że na tym czołgu mamy bazowo tylko czterdzieści, czterdzieści, nie, trzydzieści. Kurczę, to jest ten czołg, czy nie? Bo przed chwilą grałem Bulldogiem, nie pamiętam, czy to na Bulldogu było, czy nie. Chyba nie. <laughs> Mam tutaj chyba układ wydechowy, po to, żeby mieć więcej kamuflażu. Ponieważ z tym układem mamy chyba czterdzieści kamuflażu, co daje nam taką samą wartość jak na E B R sto pięć. A nie ukrywam, jeżeli mam taką samą wartość jak na E B R sto pięć, to mniej więcej wiem, z ilu metrów dostanę spota. Wiem, jak mogę zagrać tak, żeby nie dostać spota, jak będę na przykład uciekać z jakiejś pozycji. Jeżeli macie czterdzieści kamuflażu, to dostaniecie spota z dwustu osiemdziesięciu pięciu metrów. Spróbuję zrobić w tym tygodniu jeszcze ten odcinek co do spotowania. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo już trochę z tym zwlekam. A mamy już koniec kwietnia. Już jest dwudziestego szóstego kwietnia. No, w sumie tak, bo dzisiaj to nagrywam. Mamy trzy jeden. Kurczę, rzuciło nam taką mapę, że ciężko cokolwiek zrobić. Już wszystkie schematy na tej mapie chyba pokazałem. Chciałem zająć sobie agresywnie wodę, ale niestety się nie udało, bo przeciwnicy tam zajęli dosyć agresywne pozycje i mnie totalnie odcięli od tego, co chciałem zrobić. O, ten T trzydzieści dwa teraz się będę cofał, nic nie zostało, jak tylko przebiegł. Tak jest, przebiliśmy go, mamy fraga. Zaraz jedziemy sobie z górki, pojedziemy na plecy tym czołgom ciężkim, które są pod górką. O, skilla zjeżdża się dokładnie w taki sposób. Tak jest, nie zabraliśmy sobie żadnego punktu wytrzymałości. I teraz tak, Emil jest do nas tyłem, Renegat tak samo. Kurde, to jest szybka bitwa, jest siedem jeden już. Dobra, skończymy Renegata. Mamy jeszcze dwa pociski na Emila. Pierwszy oczywiście strzelam za zero, bo nie potrafię strzelać. Nie ukrywam, że brak stabilizatora na tym czołgu daje się we znaki. Widać po tym, jak ten czołg długo skupia, no ale nie ukrywam, wolę grać bez stabilizatora, z optyką i z tym cichym układem wydechowym, niż dostawać spota co chwila i się przejmować tym, że nie mogę nic zoutspotować, ani nic wyspotować. Dobra, mamy Progetto? Nie, niestety nie mamy na niego przestrzału.
Dobra, w Indiana nie będę strzelał w taki sposób, ponieważ nie przebiję go. Wolę sobie podjechać agresywnie po tę panterę i zrobić te cztery pociski. Indian ma słabą załogę, bo wyspotował mnie bardzo, bardzo późno. Zaraz tę panterę tak jest, mamy panterę. Raz. Dobra, raczej jej nie skończymy, bo nie mamy na tyle pestek. Też mamy bardzo małą alfę, bo tylko sto siedemdziesiąt. No i jak to tutaj wygląda z pociskami? tysiąc i tysiąc dwieście pięćdziesiąt. A to w miarę szybkie są. Na pewno szybsze niż na L C i Wenie. O, ta pantera chyba może mnie poskładać zaraz. Dobra, nie poskłada mnie jednak. Jeszcze jeden pocisk. Mogę przebić? Nie, niestety nie. Zrobiliśmy dwa tysiące dwieście. Ale ta bitwa była mega chaotyczna i pod względem mojego komentarza, i pod względem gry. No zobacz, mamy drugi damage, drugi exp. Ja nie przedłużam i lecimy z kolejną bitewką. Ok, druga mapa to Murowanka, rzucił nas na dziewiąte tiery. I jest to bitwa spotkaniowa. Ok, spróbuję zająć sobie tego krzaka F siedem w pierwsze tempo i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ten czołg jest dosyć mały, więc nie powinniśmy dostać jakoś spota między krzakami. Przynajmniej takie mam wrażenie. A wracając, to mam tutaj ten cichy układ wydechowy. A, już wam chyba powiedziałem dlaczego. A, no tak, dlatego, że ma takie same wartości jak E B R sto pięć. No tak, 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 tak. Trochę jestem zamieszany. O, ten H W K jedzie. Wypadałoby go rozwalić. Dostał jeden raz od nas, drugi, trzeci. O nie, i dostałem spota. Ja, jaki ja tutaj spota dostałem? Jestem czołgiem lekkim, który ma dużo krzaków przed sobą, a i tak dostaję spota. Nie, no to jest mega dziwne. I to jeszcze nie od T pięćdziesiąt cztery Lightweighta, tylko od tego H W K. Bo nie dostałem spota po tym T pięćdziesiąt cztery, a powinienem, jeżeli to byłby mój spot. Jeżeli on też by mnie wyspotował, bo ten T pięćdziesiąt cztery ma gorszy, gorsze wartości kamuflażu ode mnie, czyli... No, chyba wiecie, o co mi chodzi. <laughs> A, to ten H W K mnie wyspotował, okej. H W K miał bardzo słabą załogę, bo go wyspotowałem przez tyle krzaków, ale on mnie wyspotował, jak ja mam tutaj czterdzieści kamuflaży i miałem jeszcze tyle, tyle drzewek przed sobą. No okej, rozumiem wszystko. Zaraz spróbuję zająć jakiegoś bardziej ag-, agresywnego krzaka, tylko po to, żeby wyspotować coś, co się dzieje tutaj właśnie. Ten te... O, W T ucieka. Dobra, mam nadzieję, że moi sojusznicy go teraz przestrzelą. Tak jest, dostał za dwieście pięćdziesiąt cztery od kogoś. Jeszcze możemy do niego strzelać. On raczej nas nie wyspotuje, bo zazwyczaj cz-, niszczyciele czołgów nie mają full zasięgu widzenia, więc możemy sobie na spokojnie strzelać z tych czterystu dwudziestu metrów i nie dostaniemy spota. Okej, E B R pojechał to czyścić. Z tego co widzę, to nic praktycznie nie ma na linii K, co jest bardzo dziwne na tej mapie. Okej, dwieście osiemdziesiąt dziewięć metrów, a i mamy spota, no to chyba nie mamy takiej samej wartości kamuflażu jak E B R.
Bo E B R chyba ma czterdzieści trzy. Tak, E B R ma chyba czterdzieści trzy. Tu jest czterdzieści, czyli dostajemy spota z dwustu dziewięćdziesięciu trzech metrów na tym czołgu. Z tego, co możemy wywnioskować. Trzech albo dwóch, coś takiego. Dobra, mamy Batchata, który na całe szczęście się na nas nie patrzy. O, widzicie? Widać to, że nie mam tego stabilizatora. Naprawdę to jest bardzo odczuwalne. Dobra, mamy tysiąc sześćset uszkodzeń, dwa tysiące po spocie. Zaraz się wychylimy tutaj, wyspotujemy to, co kampi w tych miejscach. O właśnie, jest Batchat A P. O nie, G S R, zostaw mnie w spokoju. Zostaw mnie! No nie jedź na mnie, co to? Co to miało być? <laughs> Chyba tego G S R-a bardzo zdenerwował fakt, że tutaj tak sobie łatwo wjechałem między, między przeciwników. Dobra, mamy Kerna. O, muszę zbić kapa. Dobra, zbiliśmy jeden raz, zaraz wykończymy. Nie. Wykończę tego Kerna? Dalej. Traf. Nie, nie trafię. Dobra, staram się nie ładować A P C R-u, żeby pokazać wam, jak, jak ten czołg się sprawuje bez golda. I póki co to wychodzi naprawdę bardzo dobrze. Dobra, gdzie jest jeszcze ten Batchat A P? Jeszcze zostało dużo czołgów i sporo damage'a do zrobienia. A teraz nie mogę jakoś głupio zagrać. Jeżeli źle się wychylę, to mogę zginąć. Aczkolwiek, dobra, zaryzykuję i w tę chimerę się tak wychylę. Dobra. No. Jak ona stoi? Hm, dziwne. Okej, mamy Batchata A P, mamy jeszcze dwa pociski, więc spróbuję wyjaśnić tego Batchata i mu je po prostu wkleić. <laughs> O nie. <laughs> No dobra, tego się nie spodziewałem, że ten Batchat zacznie jechać do przodu. I no, zacznie jechać do przodu. Po prostu zacznie jechać i mnie staranuje. No dobra, <laughs> ja nie przedłużam i widzimy się zaraz na wynikach tej bitwy. Ok, druga bitwa zakończyła się nieco lepszym wynikiem. Mamy wsparcie, trzy tysiące trzysta po spocie, tysiąc dziewięćset zrobionego. Drugi exp po raz kolejny, czwarty damage, także ja nie przedłużam i lecimy z trzecią bitewką. Wrzuciło nam mapę Karelia. A i niestety mamy cztery lighty w drużynie przeciwnej. Hmm. Jest to troszkę problematyczne, ponieważ nie jestem w stanie teraz pojechać na środek, bo się boję, że po prostu dostanę spota, bo jakby nie było. <laughs> Nie, a tak się starałem nie powiedzieć tego wyrażenia w tym odcinku, naprawdę. Założyłem sobie, że nie powiem tego na sto procent i co? I powiedziałem. No już trudno. <laughs> No to na tym czołgu mamy tylko czterdzieści kamuflażu, co już mówię chyba czterdziesty raz, więc boję się po prostu, że dostanę spota jakoś między krzakami, co jest bardzo możliwe na tym czołgu. O, i niestety, niestety moi sojusznicy nie jadą na górkę, mam na myśli moje lighty, więc no, ja, ja się dostosuję, niestety Indian mi wjechał pod lufę, trudno.
I w sumie to była dobra decyzja, że tam nie pojechałem. Zobaczcie, nie mam Batchata na górce, Progetto, Mutsa, Progetto pięćdziesiąt cztery jeszcze tam dojechał. No to była naprawdę bardzo dobra decyzja, że tam nie wjechałem. Jakbym tam pojechał, to bym zginął dosłownie po kilku sekundach. A tak mamy szansę jeszcze zrobić jakikolwiek wynik. O, przegrywamy już zero dwa, ponieważ mój L C Even oraz Muc postanowili, że się wywalą. Tak, to jest Muc? Chyba tak. Tylko ta inna wersja. No tak. No i tak się właśnie gra w Wocika zero dwa. Początek bitwy, bo tylko minuta minęła. No dobra. Stawię się w taki sposób, żeby w razie czego mieć przestrzał na górkę. No właśnie tak jak teraz. Tylko nie wiem, czy będę mógł to zrobić. Raczej nie. Boję się, że ten Lynx zaraz tutaj podjedzie i mnie wyspotuje. Muszę jakoś się ustawić tak, żeby w razie czego go wyspotować. O, jedzie. Dobra, chodź tym Lynxem, chodź, chodź. Mamy tylko cztery pociski, więc on, on pewnie ma haeki, tak jest, ma haeki. Dobra, on ma już pięćset H P. Nie wiem, jak ja tego nie trafiłem. Ten pocisk powinien wejść na sto procent. Dobra, ten wejdzie. On ma czterysta H P, więc jeżeli jeszcze raz tak pojedzie, to powinienem go teraz poskładać. Jest jeszcze Batchat dwanaście T. Kurde, są dwa czołgi lekkie obok siebie, które mogą mnie spuszować, co mnie no nie zadowala. Dobra, zobaczmy. Powinienem teraz ich spotować. Jeżeli teraz ten Batchat będzie chciał na mnie jechać, to ten Indian oraz Scorpion powinni, powinni do nich strzelić. No ale czy tak będzie, to się okaże. Lynx jest jak... O, jest zamknięty. Nie, za długo skupiam, żeby do niego strzelać takie pociski. Dobra, ma dwieście H P. Drugi strzał chyba też udało mi się trafić. Dobra, włączę przeładowanie. Jak to wygląda? Mamy stratę tylko czterysta H P póki co. Mam rysowanie na całą mapę, więc wszystko dokładnie widzę. Więc mimo tego, że jest zero dwa, to, to nie wygląda wcale tak źle. O, już, no dobra, już sześćset straty. O, Tiger chyba. Dobra, Tiger zginął, jest jeden dwa. No jest Batchat. Batchat ma full H P. Nie, ma siedemset. O, tam jest Batchat dwanaście T drugi. Mogę go strzelić jakoś? Chyba tak, bo on zaraz będzie musiał się cofać. O właśnie, on się musi teraz cofać i wyjeżdża centralnie pode mnie. Dobra, jeden strzał. Aha, jak ja tu dostałem spota? No to jest dosyć interesujące, że ja dostaję spota w takim miejscu. Ten Charioter zaraz do mnie drugi raz strzeli. Muszę się schować. Dobra, jest ok. Jak ja dostałem spota? Chyba od tego Lynxa. Chyba tak. Jaka to jest średnia alfa? sto siedemdziesiąt.
Tak się zastanawiam, czy mogę jechać na tego Batchata, bo on ma siedemset H P. Tylko teraz tak, nie, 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 to jest mega głupi pomysł. Oni mają górkę, jeżeli ja pojadę na tego Batchata, to dostanę od górki. Nie, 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 to w ogóle nie wchodzi w grę. Jedyna opcja, żeby cokolwiek zrobić w tej bitwie teraz, to jest ustawienie się w taki sposób, żeby ewentualnie spotnąć tego Batchata, który by tędy podjeżdżał. No jeszcze Havok, nie, dobra, to było, to było akurat bardzo dobre, że tam nie podjechałem. Jest Batchat, mamy S T A na górce. Dobra, spróbuję do niego strzelić jeden raz. No niestety nie trafiłem. Aha, dostałem spota po raz kolejny. I mamy bardzo mało H P. O, chyba jestem w garażu. No, no ale zepsułem. Ale zepsułem. A najlepsze jest to, że nie wiem, od czego spota dostałem, bo jestem, kurczę, w takim miejscu, że no teoretycznie miałem double busha do górki. Widzieliście sami, jak strzelam do tego S T A, to to drzewko mi zasłaniało, więc no nie wiem, czemu dostałem spota. Hmm. No dobra, to ja nie przedłużam i widzimy się na wynikach. Niestety trzecia bitwa została przegrana i mogę powiedzieć szczerze, że mogę wziąć tę porażkę na siebie, bo gdybym się nie wywalił w taki sposób, to prawdopodobnie byśmy to wygrali, bo zabrakło dosłownie właśnie takiego lighta, który by wyspotował przeciwników, którzy zostali na sam koniec, a tak to niestety przejęli nam bazę i przegraliśmy. Zrobiliśmy tylko tysiąc osiemset uszkodzeń, tysiąc dwieście po spocie. Trzeci ex u mnie w drużynie, no ale przegraliśmy, więc nie ma co się dziwić. Dobra, to lecimy z ostatnią bitewką. W ostatniej bitwie rzuciło nas na dziesiątki, więc ładuję sobie golda na sam początek i jest to mapa Overlord. Hmm. <laughs> Ale i tak zrobimy dokładnie to samo co zawsze. Jedziemy sobie w tego krzaczka obok tego kamienia i zobaczymy, co uda się zrobić w tej bitwie. No nie ukrywam, ten kamień jest chyba najlepszy na tej mapie. W sensie na czołgi lekkie, z jednej i z drugiej strony. Gra, gra na początku właśnie lightem z tych dwóch kamieni jest po prostu idealna. Ponieważ już to widzieliście nieraz, że po prostu outspotujecie wszystko, co wjeżdża i możecie na spokojnie do tego strzelić bez spo-, ze spotem, ale o właśnie, jest Batchat, on... Aha, dobra, no to cofam to, ten czołg ma tragiczny kamuflaż. Jak ja na wjeździe do krzaka mając czterdzieści kamuflażu dostaję spota, no to coś jest nie tak. Ewidentnie coś jest nie tak. Albo to jest moja wina, że nie wiem, że coś źle robię, że źle podjeżdżam, ale no jak widzieliście na, na odcinkach Zebera oraz Z L C Evena, jak, jak wjeżdżałem tutaj, dokładnie... O kurde. <laughs> Powiem wam szczerze, nie widziałem tego. Naprawdę ja tego nie widziałem. <laughs> O nie, co to było? I znowu mam spot od Batchata?
Tak, mam znowu spota od Batchata. Nie, no to jest... Albo jest jeszcze jedna opcja. Ten Batchat może mieć lornetkę. No dobra, no to, no to teraz mogę to cofnąć. Mogę to cofnąć, że ten czołg ma tragiczny kamuflaż. Może to być akurat moja wina, że, źle, że nie pomyślałem i że wyjechałem w taki, a nie inny sposób. Okej, E B R to ładnie wyczyścił. No nie, no, no. Ja tu nie mam nic do gadania. Rzuciło mnie na dziesiąte tiery, to muszę czekać na to, co chociażby zrobi mój E B R albo inne czołgi, żeby się jakoś dołączyć do nich. Ja teraz robię wszystko to, to co mogę. Po prostu spotuję pod moich sojuszników i tyle. Okej, Grille wyjeżdża. Dingam się od Grille, super. Dobra, spróbujemy go jeszcze dwa razy trafić. Dobra, udało się. Grill jest na dwieście H P. My mamy sześćset sześćdziesiąt dwa uszkodzeń. sześćset osiemdziesiąt po spocie. Mamy prototypa na środku. Co jakby tego prototypa jakoś... Hmm. Jakoś zaskoczyć i dać mu magazynek w bok na przykład. Jak on stoi. No stoi w taki sposób, że mogę go na spokojnie przebić i postawić na gąsce, jeżeli wszystko pójdzie z go. O dobra, on ma gąskę. Nie, dlaczego? O, najgorzej. Właśnie to jest to, że ten czołg nie ma żadnej stabilizacji działa. Żadnej, dosłownie żadnej. Dobra, udało się go wykończyć. Grill jest na jeden strzał. Chociaż nie, dla nas jest na dwa, bo on ma chyba dwieście coś. sto czterdzieści podjechał dość agresywnie. Gdzie jest mój E B R? A, mój E B R nie żyje już. Okej. Dobra, gdzie jest ten Batchat? Batchata nie ma. My przegrywamy dwa trzy, ale mamy teoretycznie przewagę w H P. Dobra. A to dziwne, bo teraz mieliśmy mniejszą odległość do tego Batchata i nie, i nie dostaliśmy tego spota. O kurde. A to może te krzaki są jakieś zbagowane. W sumie to jest bardzo możliwe. No, to tego nie wziąłem pod uwagę na przykład, że te krzaki mogą być zepsute. Nie mamy spota od tego Progetto, bo to było trzysta osiemnaście metrów. Tego Lynxa trzeba, trzeba teraz rozwalić. I zaraz możemy paść wtedy na plecy temu Tigerowi oraz Progetto. Progetto dostał za pięćset, dobra. A Lynx jest na jeden strzał. Przyceluj tylko i traf. Dobra, udało nam się go wykończyć. Ten Tiger stoi w taki sposób, że teraz jak się wychylę, to może uda mi się trafić jego bok wieży. Nie, nie uda mi się, bo się na mnie patrzy. Tiger się patrzy na artę, okej. Mamy jeszcze jakieś pięć sekund, żeby wjechać na, na Tigera. Dobra, nawet mogę przyjąć ten pocisk, byleby go wykończyć. Dobra, udało nam się go skończyć. Został jeszcze Progetto, mamy piętnaście sekund. Hmm.
Myślę, że mogę zjechać na dół na spokojnie i go po prostu sobie porobić. On się nie zdąży ob- obrócić. Dobra, mam jeszcze dwie sekundy. Dobra, po prostu wyjadę i tyle. Zaznaczę go sobie z autoaima i jadę. Dobra, o nie. No tak się nie powinno robić. Powinno się przycelować, a nie jechać tak jak ja na, na pałę i tyle. Dobra, został obiekt siedemset pięć, my mamy S T R V sto trzy B. Jeszcze R H M nie miał spota. Ten R H M może być na K cztery. Hmm. No ale tak, moim zdaniem ten czołg nie jest najgorszy. Jest w miarę dobry do kontrowania E B R-ów, zresztą sami widzieliście, chyba na pierwszej mapie E B R jechał, w sensie E B R Lynx i dostał ode mnie cztery pociski, więc chyba ten czołg zdał egzamin. A, bo ja wam nie wspominałem, ale to jest moja <laughs> pierwsza gra tym czołgiem, w ogóle pierwsze gry. Bo ja Batchat odblokowałem jakieś osiem czy dziewięć lat temu, jak jeszcze był na dziewiątym tierze, więc wiecie. Zrobiłem to bardzo dawno temu. I naprawdę jestem zaskoczony, że tym czołgiem można sobie tak spokojnie grać. Dobra. G W S sto może nas zone-shotować, dlatego okej, my to zrobimy w ten sposób. O, Polak na arcie. A to moja arta mnie chyba ogłuszyła. Dobra, G W S to w garażu. Chyba G W Tiger trzy, bo mamy ogłuszenie na dwanaście sekund. Teraz jest prawdopodobne to, że cofa się do mnie obiekt siedemset pięć, więc ja teraz po prostu się wycofam. Wycofam czy nie? Wycofam? Tak, wycofam. Nie chcę ryzykować, ponieważ jeszcze R H M może tutaj jechać. Chociaż teoretycznie mój Batchat mógłby to spotnąć, więc... Hmm. Ale nie, dobra, wolę się wycofać, bo teraz Batchat się wywalił. Mamy dziesięć dziewięć, mamy naprawdę dosyć wyrównaną bitwę. Zostaliśmy sami z samymi T D kami przeciwko Indianowi i obiektowi siedemset pięć oraz R H M-owi. Dobra, siedemset pięć pojechał na środek. Okej, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że jednak będzie do mnie rotować. Bo bądź co bądź, <laughs> czołgi lekkie są mega groźne, tym bardziej, że rozwaliłem mu artę przed chwilą. Dobra, siedemset pięć dostał za dwieście, ma sześćset H P. Teraz jak mu wjadę na plecy, to czy uda mi się go poskładać? sto siedemdziesiąt? No teoretycznie tak, ale jak będzie praktycznie, tego nikt nie wie. Jest do mnie teraz tyłem. Nie, dobra, nie chcę wyjeżdżać tędy, bo mogę wjechać po R H M-a. Wolę wyjechać tutaj i czekać na to, aż ten siedemset pięć ewentualnie się pode mnie wycofa. O, albo w sumie mamy teraz na niego bicie. O, niestety się odbiłem od jego tyłka. Dobra, ja się przeładuję, bo mam teraz spota, nie chcę ryzykować. Nie, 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 nie.
Nie wiem, jakim cudem ten S U był w stanie rozwalić tego obiekta siedemset pięć, ale jestem pod wrażeniem. Ja byłem pewien, że on teraz zginie, dlatego zacząłem tak mówić nie, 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 nie. Ok, mamy Indiana, który ma sześćset H P. Teoretycznie już mógłbym załadować sobie normalne pociski, ale chyba nie ma takiej potrzeby. No i tak, dobra bitewka się. Dobra, Indian ma trzysta H P. Dobra, dobra, jest super, jest naprawdę super. Dobra, udało nam się wykończyć Indiana. Artę wyspotować, ja włączę przeładowanie i zaraz będziemy szukać tego R H M oraz M pięćdziesiąt trzy. No właśnie to jest to. Tak samo by się potoczyła bitwa na Karelii, jeżeli ja bym przeżył. Bo zabrakło właśnie takiego lighta, który będzie to wszystko spotował. Tak jak teraz. No, proszę skończyć tę artę. Albo sam ją skończę i włączę przeładowanie i szukamy teraz R H M-a. R H M jest na sto procent tutaj. Mam takie wrażenie. Nie miał spota całą bitwę i może być na trąbie. A jak jest na trąbie, to ja mogę mieć... Jest na trąbie. Nie, nie jest trąba, to jest normalne działo. Ale mamy jeszcze czas, żeby do niego strzelić minimum dwa razy. Chociaż nie. Wykończymy go. Tak jest. Jeżeli ktoś się zastanawia, którym czołgiem zrobić misję na asy pancerne, żeby zdobyć obiekta dwa siedem dziewięć, czołgami francuskimi, włoskimi i chyba jeszcze japońskimi, z tego co... Nie, nie japońskimi. Jakie tam są czołgi? Bo już sam zapomniałem. Trzeba to sprawdzić. Koalicja. A no tak, Szwecja, Włochy, Czechosłowacja i Francja. No to jeżeli ktoś się zastanawia, to ten Batchat jest moim zdaniem najlepszym czołgiem. Są małe wymagania na M K. Zrobiliśmy trzy tysiące sto uszkodzeń, dwa tysiące dziewięćset po spocie. Medal Yoshio Tamady. Pierwszy raz taki medal widzę. Hm, ciekawe. Medal Pascucciego oraz specjalista. tysiąc sześćset doświadczenia, trzy tysiące sto uszkodzeń, to już mówiłem. A tak się prezentuje dzisiejsza sesja. Mamy tysiąc pięćset średniego doświadczenia z dzisiejszych czterech bitew. Wygraliśmy trzy na cztery, dwa tysiące trzysta uszkodzeń oraz dwa tysiące spota. Dobra, także mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!